Dzień dobry Państwu. Haverim Yekarim, Shalom. Azdika il Aziza Salam. Pokój, shalom, salam. Tego sobie życzymy, szczególnie dzisiaj dla Ziemi Świętej. Ziemi Świętej, która obejmuje Izrael, Palestynę, Jordanię, Liban, Egipt. Spędziłem tam 4 lata na studiach w połowie lat 80. Uczyłem się hebrajskiego, arabskiego i innych języków. Ta ziemia święta jest mi bliska. Mam tam wielu przyjaciół wśród Izraelczyków, ale także i mieszkańców Palestyny. Nie jestem, nie byłem i nie będę antysemitą. Kocham naród żydowski, doceniam za jego ogromny wkład w historię, w dziedzictwo ludzkości. Ale też pamiętam i znam historię Palestyńczyków, Filistyńczyków, ci, którzy na tej ziemi byli przed przybyciem Abrahama z ziemi obiecanej. Ziemia bliska. Byłem, widziałem, jak pod koniec lat 80. rząd Izraela zaciskał pętlę wokół szyi palestyńskiej. To spowodowało wybuch pierwszej intyfady, wojny kamieni i nieposłuszeństwa. Byłem i widziałem, i doświadczyłem, byłem świadkiem, jak byli poniewierani Palestyńczycy. Codzienne aresztowania, ataki, zabijanie ludzi. Potem były kolejne intifady. Powody zawsze były te same. Państwo Izraela upokarzało naród palestyński różnymi wyrafinowanymi metodami, bardzo bolącymi. Praktycznie, można powiedzieć, Palestyńczycy zostali zamknięci w gettach, do których racjonowano wodę, energię elektryczną, żywność. Nie można budować studni w Palestynie, na terenach palestyńskich, ich ziemi, bo jest to zabronione prawem izraelskim. Zajmowane są sukcesywnie od lat tereny palestyńskie osadnikami, którzy mają zgodę na budowę domów z dnia na dzień. Od 1967 Izrael, od wojny sześciodniowej, Izrael nie wydaje zgody na budowę domów, ani remontów.
3,5 tysiąca domów palestyńskich jest postawionych według Izraela bezprawnie, bo bez zgody. Muszą się budować, bo w czymś mieszkać. Muszą remontować, bo rodzina się powiększa, dostawiają piętro. Osadnicy w Starej Jerozolimie otrzymują przydział na pokój w mieszkaniach palestyńskich. I tu zaczyna się prawdziwa wojna domowa, pokojowa, o pokoje, o spokój, o sposób bycia. Palestyńczycy są wyrzucani z własnych domów. W Palestynie całej, ale szczególnie w Starej Jerozolimie. Znam Palestyńczyków, którzy przesiedzieli 2-3 lata za terroryzm. A co było ich przestępstwem? Walczyli o prawa powrotu do swojego domu. Za to zostali skazani. Za terroryzm. Czy to są terroryści? Tylko i wyłącznie od stycznia do września tego roku zabito 570 Palestyńczyków. Kilka tysięcy zaaresztowano. Prawicowy rząd Izraela praktycznie tak zaciskał pasa na szyi palestyńskiej, że to spowodowało bunt. Bunt, który spowodował wybuch, powstanie. Można by porównać to takie same powstanie, jak wybuchło 19 kwietnia 1943 roku w getcie warszawskim. To tutaj, na tym terenie, gdzie teraz mówię, było getto. My tego nie pamiętamy. Pamiętają Żydzi, przyjeżdżają do nas ze względu na Holokaust. Przeżywamy to także my. Jest nam smutno z tego powodu. Ale Palestyńczycy przez to zaciskanie pasa, zabieranie pieniędzy, racjonowanie wody, stracili wszelką nadzieję. Nadzieję narodu, który jest okupowany, narodu, który musi milczeć, narodu, który jest upokarzany na każdym kroku, który jest okradany z własnych pieniędzy, bo zabrano około miliard dolarów z opłat podatkowych. Izraelem rządzi skrajna prawica, która właściwie na zawołanie, specjalnie, by rządzić, by mieć usprawiedliwienie, sprowokowała ten bunt. Dodajmy też, że od kilku lat jest przyzwolenie rządu Izraela na ataki chrześcijan w Jerozolimie i nie tylko. Mimo zgłoszeń, mimo możliwości udowodnienia, kto to zrobił, rząd Izraela nie podejmuje dalszych działań.
Minister obrony dzisiaj, Joaw Galant, ogłosił, że dla Palestyńczyków nie będzie paliwa, elektryczności ani jedzenia. Co ich czeka? Śmierć głodowa. Wysłannik ONZ w raporcie precyzyjnie opisuje zbrodnie Izraela wobec Palestyńczyków, a Amnesty International mówi, że rząd Izraela to apartheid wobec Palestyńczyków. To okrutny system dominacji i zbrodni przeciwko ludzkości. Dalej mówi Amnesty International, że nie ma żadnego usprawiedliwienia dla systemu zbudowanego wokół zinstytucjonalizowanych i długotrwałych rasistowskich prześladowań miliony ludzi palestyńskich. Jest nam przykro, jest nam źle to, co dzieje się na terenie Ziemi Świętej. Dlatego wołamy głośno: niech nastąpi pokój w Ziemi Świętej. Niech nastanie pokój pomiędzy bratnimi narodami, semickimi narodami, palestyńskim i Żydami. Shalom, salam, pokój. Tego sobie życzymy i życzymy narodowi izraelskiemu. Dzwoni dzwon bez duszy. Nie możemy być dzwonem bez duszy. Dzwonimy na alarm. Niech pokój nastąpi w tamtej ziemi, na tamtej ziemi, ale także u nas.